Cześć, jestem Mini Niekryty Krytyk. Dziś ocenię głupich ludzi. Generalnie Luisa.
Hi guys, I'm gonna show you.
I'm gonna. Luis ma ADHD, ale czy umie on śpiewać?
Oh, oh, <laughs> oh,
Może jego przyjaciel umie śpiewać?
baby, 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 ah!
A może jego brat? Ciekawe, jak się Luis śmieje. To nie jest śmiech. On jest totalnym debilem. A może Luis umie robić parkour? Nawet w szybkim tempie jest wolny. A jego brat umie robić parkour?
Please, please, please. Yes, yes. Get up.
Szkoda, że on nie wie, że on tam nigdy nie dojdzie. Patrzcie, on jest dużo lepszy niż Luis. To mi przypomina takiego kolesia, tak jak ten. O nie, nie, nie! Czekaj, to jest ten najlepszy ze wszystkich. Wam się tylko tak wydaje. On jest najlepszy.
Kochanie, mam ci coś do powiedzenia. Jestem w ciąży. <laughs> Nie, ja na serio mówię.
Ale słodki, przestraszył się.
Teraz się dowiemy, co trzeba się nauczyć, żeby nie skończyć jak ten idiota.
Well, this time is not.
Może trzeba się nauczyć skakać. Albo jeździć na deskorolce? A może biegać? A może dobrze zamontować belkę? Czy może popchać naszego kolegi?
Pota, pota, pota.
A może trzeba się nauczyć kopać piłką? A może uciekać? Czy trzeba się nauczyć jeździć autem?
O chuj! O kurwa!
Czekajcie, to był Polak! Czy może kopać? Kopać. Albo schodzić po schodach.
O kurwa!
Patrzcie, to też był Polak! Trzeba się nauczyć strzelać pistoletem do policji. Nie, żartowałem. <laughs>
Time.
Trzeba też wiedzieć, że dorośli ludzie nie mogą robić takich rzeczy. Trzeba też wiedzieć, że nie możemy być grubymi. Ani być totalnym ciulem. Teraz nie kochamy Pabla, teraz kochamy Luisa. Papa, komentujcie, a ja już idę.